Cześć! Z tej strony Michał z firmy ComfortBox. Dziś chciałbym Wam przedstawić moduł Android Auto i CarPlay zamontowany w Toyocie Camry z dwa tysiące piętnastego roku. Akurat to jest wersja ze Stanów. Wszystko chciałbym pokazać na przykładzie iPhone'a, czyli CarPlaya. To mamy pierwszy ekran. Na pierwszym ekranie znajduje się minimapa. Na tej mapie może znajdować się Google Maps, Janosik albo też, e, mapy iPhone'owe. Tutaj mamy w tym wypadku dwa szybkie skróty do mapy. Jeżeli mamy włączoną mapę, tu się nam wyświetlają komunikaty typu skręć w prawo za tyle i tyle metrów. Następnie mamy ostatnio włączoną, ostatnio włączoną muzykę, w moim wypadku akurat to jest Spotify. E, tu mamy wszystkie aplikacje, które przy-, przy-, przenosiły się z mojego telefonu. Mamy funkcję telefon, możemy po prostu wybierać bezpośrednio z ekranu, e, do kogo chcemy zadzwonić. Następnie mamy f-, muzykę. W muzyce, no, po prostu na-, nasze pliki muzyczne z telefonu. Mapy to są mapy iPhone'owe. Wiadomości, na wiadomości możemy odpisywać głosowo. Później jest odtwarzane. Odtwarzane to jest Apple Music po prostu. Później mamy funkcję Home, to jest powrót po prostu do oryginalnej strefy, bo oczywiście oryginalną strefę dalej mamy zachowaną. Później mamy kalendarz. W kalendarzu możemy podejrzeć nasze osta-, e, wydarzenia, które są zaplanowane na najbliższy, te-, najbliższy czas. Później mamy ustawienia. W ustawieniach możemy na przykład sobie wybrać, czy chcemy mieć jasny, czy ciemny wygląd, wygląd tapety pod spodem. E, idąc dalej, mamy Google Mapy, tak, to tu mamy mapy Google'a. To jest akurat widok satelitarny, oczywiście możemy przełączyć sobie widok na klasyczny. Mamy wtedy widok klasyczny. E, Wyszukujemy spośród ostatnio wybranych dróg, gdzie chce-, gdzie chcemy się wybrać, lub po prostu możemy wpisać za pomocą klawiatury, albo wpisać głosowo. Następnie mamy MyTuner Radio, to jest akurat radio internetowe. Później mamy Spotify. Spotify niestety nie mogę pokazać, bo nam przerwie nagrywanie. Mamy jakiś tam Teams, Telegram, tak. E, Na WhatsAppie możemy odpisywać też tak samo jak w wiadomościach zwykłych, czyli głosowo. No i ostatnia aplikacja, to jest akurat tą, którą wszyscy uwielbiają, jest to Janosik. Do modułu również możemy podpiąć kamerę przód i tył. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam.